Telewizor LG LED 55UN74003. Myślisz o telewizorze LG LED 55UN74003? Przygotuj się na niesamowite wrażenia wizualne. Poczuj różnicę w jakości realistycznego odwzorowania szczegółów. Technologia 4K UHD Direct sprawia, że ten model jest w stanie wyświetlać treści o rozdzielczości 4 razy większej niż standardowe telewizory Full HD. Obraz jest wyrazisty, ostry i z dużą ilością szczegółów. Nawet słabiej nakręcony materiał obejrzysz w super jakości, ponieważ będzie on korygowany na bieżąco w czasie rzeczywistym. Dzięki Active HDR będziesz się cieszyć szerszą paletą barw, bardziej nasyconym i intensywnym obrazem oraz większym kontrastem. Oglądanie wysokiej jakości materiałów będzie prawdziwą ucztą dla Twoich oczu. Idealny obraz uzupełnią Ci kinowe doznania dźwiękowe za sprawą technologii Ultra Surround. Zanurz się w mocnym, przestrzennym dźwięku wzbogaconym o perfekcyjnie odtworzone efekty specjalne. Dźwięk z głośników i samo ich ustawienie sprawi, że poczujesz się w centrum każdej sceny. Ten telewizor posiada wbudowane dekodery do telewizji naziemnej, kablowej i satelitarnej, dzięki czemu nie musisz się martwić zakupem zewnętrznego dekodera. Obsługę telewizora masz w jednym pilocie. Wystarczy, że podłączysz antenę do telewizora. Wśród niekończących się zalet tego modelu jest także możliwość obsługi aplikacji internetowych i przeglądarki oraz możliwość bezprzewodowego połączenia się ze smartfonem. Wszystko to dzięki systemowi multimedialnemu WebOS Smart TV stworzonemu specjalnie dla LG. Wygodna obsługa za pomocą komend głosowych dopełnia przyjemności i wygody korzystania z tego multizadaniowego centrum rozrywki. Nie zapomnij kupić akcesoriów do telewizora. Kabel HDMI umożliwiający oglądanie jakości obrazu 4K, który obsługuje wszystkie funkcje systemu kina domowego oraz konsoli do gier, w tym odtwarzanie sygnałów 3D oraz UHD. Listwa przeciwprzepięciowa zabezpieczy Cię przed kosztownymi naprawami spowodowanymi skokami napięcia w gniazdku prądowym. Telewizor zawieszony na ścianie świetnie się prezentuje. Uchwyt pozwoli na dostosowanie pozycji telewizora względem ściany tak, aby oglądanie ulubionych programów i filmów było możliwe z dowolnego miejsca w pomieszczeniu. Jeśli szukasz środka, który bezpiecznie wyczyści ekran Twojego telewizora i nie tylko, sięgnij po zestaw dezynfekujący, który skutecznie zwalcza bakterie i grzyby drożdżopodobne. Telewizor LG LED 55UN74003 przeniesie jakość wszystkiego, co oglądasz, na wyższy poziom.